Nie jest głupia. Nie jest głupia. Brakuje jej jakiejś klepki chyba, albo po prostu jakiś chromosomu jej brakuje, albo czegoś, ale ona po prostu nie jest głupia. Ona ma takie jakby funkcje rozpoznawcze. Nie wiem jak to, nie jestem psychologiem, nie, nie wiem jak to nazwać, ale funkcja roz... Tylko po prostu ona pierdoli głupoty cały czas jakieś. W ogóle bez sensu gada. Ale tak oto ogarnia, co wokół niej się dzieje. A i ona... Gosia wie, kiedy być mądra? <laughs> Streamy na ty, ja na razie o streamach nie myślę. Boi się policji, no boi się policji. Ja, to najlepsze jest, że kurwa ją tam napierdalają w domu, nie wiadomo co z nią robi ten brat, kurwa. A ja mam kurwa sprawę za znęcanie się nad nią, nie? No to to jest najlepsze. Tu jest kurwa dwa megabajty przesyłania tutaj na tej wiosce. Siema Leszczuku.